Cześć, siemanko, mam na imię Kamil, jestem z Warszawy i będę miał przyjemność dzisiaj przedstawić Wam ten oto produkt. Jest to bezszczotkowa wiertarko-wkrętarka RYOBI R D D osiemnaście X. W tym przypadku jest to zestaw z końcówką dwieście czterdzieści dwa S. Zajrzyjmy, co znajduje się w pudełku. Kompaktowa i szybka ładowarka, którą naładujemy akumulatory z prędkością dwóch amperów na godzinę. Dwa akumulatory o pojemności dwóch i czterech amperogodzin, które posiadają pomocne podświetlenie wskazujące na aktualny poziom naładowania. Bardzo łatwy w montażu i demontażu dodatkowy uchwyt, który zapewnia lepszą kontrolę nad urządzeniem. Całość uzupełnia zgrabna i pojemna torba na wiertarko-wkrętarkę i akcesoria oraz komplet dokumentacji. I oczywiście sama wiertarko-wkrętarka, ale o niej za chwilę. Są również zestawy z inną konfiguracją akumulatorów, a dla osób, które już posiadają elektronarzędzia, e, RYOBI One Plus i które nie chcą już dodatkowych baterii, są właśnie zestawy bez akumulatorów. Ok, ale przejdźmy teraz do dokładniejszego omówienia samej wiertarko-wkrętarki. I oto wiertarko-wkrętarka RYOBI R D D osiemnaście X, której sercem jest bezszczotkowy silnik z ogromnym momentem obrotowym do dziewięćdziesięciu pięciu nanometrów. Natomiast dwubiegowa przekładnia i dwadzieścia cztery ustawienia momentu obrotowego umożliwiają dostosowywanie mocy oraz obrotów do materiału, z jakim akurat pracujemy. Ważnym elementem jest również półcalowy metalowy samozaciskowy uchwyt wiertarski, który dzięki wysokiemu momentowi obrotowemu daje możliwość pracy z wiertłami o większej średnicy. Warto także zwrócić uwagę na świetnie wyprofilowany uchwyt z gumowymi elementami, który sprawia, że urządzenie pewnie leży w dłoni. Tyle teorii. Teraz sprawdźmy, jak wiertarko-wkrętarka RYOBI radzi sobie w praktyce. Przygotowałem kilka wkrętów od trzydziestu do dziewięćdziesięciu milimetrów, średnicy trzech i pół i czterech milimetrów. Urządzenie poradziło sobie bardzo dobrze, podobnie jak przy następnej próbie. Stalowy płaskownik, grubość pięć milimetrów. Tutaj założyłem dodatkowy uchwyt, aby ułatwić sobie pracę. Na koniec spróbujemy wywiercić otwór o średnicy sześćdziesięciu czterech milimetrów w płycie karton gips. Mimo nie najlepszej jakości otwornicy, jaką posiadałem, wiertarko-wkrętarka poradziła sobie bez zarzutu. Słowem podsumowania, komu mógłbym polecić ten sprzęt? Na pewno wszystkim, którym zależy na dużej mocy urządzenia. Silnik bezszczotkowy robi tutaj robotę. Jak widzieliście, poradził sobie z niejednym zadaniem. Dodatkowo sama jakość wykonania urządzenia jest bardzo dobra. Spasowanie wszystkich elementów, uchwyt, który bardzo dobrze się trzyma, a także dodatkowy uchwyt, który nie dość, że jest bardzo pomocny, to bardzo łatwo można go zdemontować, jak i zamontować. E, to są niewątpliwie bardzo duże plusy tego urządzenia. Dlatego też z pełną odpowiedzialnością mogę polecić Wam, e, bezszczotkową wiertarko-wkrętarkę RYOBI R D D osiemnaście X. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmiku i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Hej!